Dzień dobry kochani, z tej strony Scarlett, witam was bardzo serdecznie na moim kanale i zapraszam was na kolejny odcinek R W D G. Wypada przejść już do jakiejś akcji, bo jesteśmy przy piętnastym odcinku, więc powoli będziemy zmierzać ku zakończeniu tej generacji, bo nie, nie będziemy jej ciągnąć w nieskończoność i nie, nie będziemy tutaj siedzieć sto lat, pomimo że kocham dom, w którym mieszka Afrodyta. Nie ukrywam, że go kocham. Natomiast, kurde no, powiem wam, że źle się dzieje w państwie Brinkstonów. Coś domu Brinkstonów. A to dlatego, że Dyśka jest dosyć specyficzna, o czym wam już chyba wielokrotnie mówiłam. To jest dziewczyna, która jest po prostu wolnym duchem, wolnym ptakiem, czy jak tam zwał, tak zwał. Ona ma e, takie coś, że nie chce być skrępowana jakimiś e, związkami tutaj, e, a niestety skrępowana jest i skrępowana się czuje, bo jak widzicie, no jest dwójka dzieci, jest dom, e, wkradła się naprawdę taka rzeczywistość, e, rzeczywistość polegająca na sprzątaniu kup i wychowywaniu dzieci. Więc dla Dyśki to jest po prostu trochę takie ciężkie. No i ona nie do końca czuje się szczęśliwa, natomiast Jamie też czuje się trochę nieszczęśliwy, bo wiecie, on jest zakochany w tej Dyśce w ogóle, no ale trochę im się to zaczyna sypać z tego względu, że Jamie to by wolał stabilizację. Jamie chciałby być w jakimś tam związku, tworzyć sobie rodzinę czy coś z tych rzeczy. Natomiast no, z Dyśką też mu jest dobrze, no i mają te dzieci, ale trochę nie rozumie jej podejścia. Jak mówię, Dyśka jest tutaj absolutnie wolnym ptakiem. I ona nie chce się mm, jakoś tak, jakby to wam określić, żeby to nie wyszło źle. Fajnie, no jest z kimś tam, coś ją złączy, jakieś tam cielesne rzeczy. Natomiast ona nie, nie, nie chciała nigdy, żeby to było takie o Jezu, już na zawsze, forever and ever i tego typu rzeczy, nie? Że chodźcie, weźmy scyzoryk i wyrżnimy nasze imiona na korze w drzewie. Więc nie, ona no nie jest takim typem. A jeszcze do tego są dzieci, musi sprzątać te kupy, wychowywać je. Także wiecie, no kocha je, no co by jej nie kochała, ale zaczyna czuć się taka związana tym wszystkim. Ona chciałaby te więzy z Jamiem rozluźnić, natomiast Jamie tego nie ogarnia i sobie myśli, co się posrało, laska, w ogóle weź się ogarnij, nie? Ogarnij tyłek, przecież tworzymy fajną, szczęśliwą rodzinę i jest dobrze. Także tutaj mamy trochę takiego dramatyzmu w tym temacie i trochę też będziemy się na tym skupiać. Ale zanim do tego przejdziemy, ostatnio chyba rozgrywaliśmy dosyć ważne scenariusze. Czekajcie, bo purchlaczki są dosyć głodne. Czekaj, to sobie zrobimy tak. Ty skorzystaj z nocnika. Ty tutaj przytulanki i te sprawy, ale nie.
Weź, otwórz i tutaj powinniśmy mieć jakieś jedzenie. Zostały trzy porcje, czyli idealnie dla dzieciaków. Bierzesz ty, bierzesz ty. I z takich codzienności życiowych mogę wam tylko powiedzieć, że kurde, nawet by wypadało, że te dzieci dzisiaj się postarzeją. Także no dzieje się, dzieje się, ale jak już wspominam, Dyśka zaczyna czuć takie skrępowanie tego wszystkiego. W sensie, bo to też nie jest tak, że ona chce... To jest najlepsze, bo cenzury nie wyjęłam. <laughs> Mam mody z pomyłek. Bo to też nie jest tak, że ona chce się rozchodzić z Jamiem czy coś z tych rzeczy. Ona po prostu by chciała, żeby... Mm, no on sobie żył, a ona sobie żyła. <laughs> Nie wiem, jak to dokładnie określić. Jezu, mam nadzieję, że wy zła- złapiecie, o co mi chodzi. Mm, o Boże, sorry, goły tyłek. A, straszne, cenzura. <clears throat> Dobra. Czy ja jestem y, jakaś taka dziwna dzisiaj? Czy mi się wydaje? Jakiś cringe. A zaczyna się wkradać. Nie, no tak powiedzmy sobie szczerze, te odcinki czasami są cringe'owe, ja wiem. Zdaję sobie z tego sprawę. E, no chodź, będziesz podglądał nagą swoją dziewczynę, nie żonę. Ty idziesz jeść, ty idziesz tutaj korzystać z nocnika, no i będziemy was usypiać i będziemy ogarniać kolejne rzeczy związane z tą archeologią. No bo jeszcze zanim my w ogóle przejdziemy do kolejnych rzeczy, to jeszcze wypadałoby trochę hajsu zarobić, bo ewentualne pokolenie musi mieć pieniądze na dom. A wiecie, że te pieniądze znikąd się nie biorą, przynajmniej nie w mojej serii, nie teraz. Chodź sobie posurfuj po kanałach, a co? A niech ci będzie. Jezu, ja mam tyle pust tutaj wgranych, o ile dobrze kojarzę, że ręka, noga, mózg na ścianie będą dziwne rzeczy robić na dzisiejszym odcinku. Przepraszam was, ale ja wam pokażę to. Nie wiem, czy kogoś to interesuje. Pozuj paczka i po prostu to wszystko tutaj. To i to, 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 a to i tak jest nie wszystko, co mam pościągane do pomyłek. E, także jest po prostu tego dzi- dzisiaj ogrom. Ja normalnie tego w ogóle nie, nie wrzucam do gry, bo nie ma po co, ale dziś wyjątkowo się tym zajmiemy. Dobra. Co my jeszcze mamy z takich nudnych, życiowych spraw? Ty musisz tutaj te rzeczy sobie połączyć, jakiś tam relikt zdobyłeś. Ty masz podstawę do reliktu, czy nie masz? Nie masz. I masz kilka rzeczy do odkrycia. Oprócz tego musisz otworzyć trzy rzadkie omiskańskie skrzynie. Aktywuj mistyczny relikt pięć razy, znajdź pięć omiskańskich skarbów. I ktoś mi powiedział, i to było mega e, dla mnie fajne i taka mega informacja, że odnośnie tych skrzyń jest coś takiego, że jak ja wejdę do świątyni, odkryję sobie co i jak i potem z powrotem wrócę, to będę miała... Yy, to będę miała nową świątynię, ale nie wiem, czy to jest pewne i nie wiem, czy to jest prawdziwe.
Więc będziemy to testować. Chodź, aktywuj dla siebie. Nie możesz, moc reliktu jest zbyt słaba. Jak to zbyt słaba? Więc aktywować dla siebie, bo on daje pieniądze, a ja go aktywowałam na kimś innym. A ja chcę pieniądze. Daj mi pieniądze, ale to po to są mi potrzebne, że chcę ten dom dokończyć, wiecie, bo to taka moja natura, nie? No budowane, budowanie, budowanie, budowanie w Simsach to jest życie i zawsze tak było, jest i będzie. I wiecie, tu nie ma demokracji w tym temacie, macie się ze mną zgodzić. No i zgubiłam wątek, bo zaczynam gadać pierdoły. Co ty musisz jeszcze zrobić? Yy, podręcznik i wykład z archeologii, żeby nie zanudzić słuchacza. Ty jesteś tu. Yy, Czy ty możesz popełnić wykład z archeologii do niej? Czy tutaj nie możemy tego zrobić? Yy, tylko czekajcie, czekajcie. Yy, chwila. Wygłoś udany wykład z archeologii. Kliknij innego sima i wybierz wykło- wygłoś wykład z archeologii z kategorii przyjazny. No to lecimy. Więcej opcji, kategoria przyjazny, entuzjazmuj, entuzjazmuj, dziel się, dyskutuj, zadeklaruj, poproś, inni simowie, wręcz prezent. Ostrzeż, opowiedz, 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 okaż, obejmij, narzekaj, narzekaj, więcej opcji. Poproś o pozostanie przyjaciółmi, popraw humor, pokaż zdjęcia, pokaż pochwal, pochwal, plotkuj, ożywiona. Mm, rozmawiaj, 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 rozmawiaj. <laughs> Rozmawiaj, przyznaj, przekomarzaj się, poznaj. Zaprezentuj, zachwycaj, wyjaw wielki sekret, schlebiaj, rozmawiaj o zainteresowaniach, technikach fitnessu, słonecznej pogodzie. Zapytaj, jak minął dzień. No to się nie da. No to gdzie mi to? To co? No nie da się. Nie wyczyść. Weź resztki. Yy, idź spać. Dzień dobry, dzień dobry, Dysiu. Chodź, zamawiasz wycieczkę oczywiście bez dzieci. Zaplanuj, bla, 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 podróżuj, weź urlop i lecimy. Ktoś z was powiedział, że to w ogóle mm, nie ma sensu, że ja jadę do tych drogich domów i hajsy wydaję i właściwie jest coś w tym na rzeczy. Jakby nie do końca to wszystko wyszło tak, jak planowałam, że to wyszło, ale nie zmienia to faktu, że teraz sobie znowu pojedziemy, bo chciałabym znowu coś poodkrywać, bo chciałabym jeszcze więcej tych hajsów za to zdobyć. Nie wiem, ile wam pokażę, ile powycinam, bo wiecie, my już tyle razy jeździmy do tej Selvadorady, że ja mam wrażenie, że tu nie ma sensu, żebyśmy, jak odkrywamy jakieś grobowce, żebym ja wam to nie wiadomo jak pokazywała. Myślę, że trzy dni starczą, dlatego że jakby wiecie, co to jest, nie? I to jest takie, wydaje mi się na dłuższą metę denerwujące, że za każdym razem jak oglądacie odcinek, za każdym razem oglądacie, jak za każdym razem lecimy do tej świątyni i za każdym razem robimy to samo. E, także ja staram się wam to tak wycinać i mam nadzieję, że w dzisiejszym odcinku też mi się uda to tak to powycinać, żebyśmy po prostu te rzeczy, które musimy, zdobyli i wrócili, żeby rozegrać dalej akcję, a w dzisiejszym odcinku będzie się trochę działo.
Stroje, ty też sobie zmień strój. I lecimy z tematem, jak zawsze. Selwadoradyjskim oczywiście idziemy się zaopatrzyć w dodatkowe sprzęty. No, no bo dzieci już dorastają i jak wiecie, no to one będą tymi dziećmi normalnymi już szkolnymi, więc to już nie takie maluchy. No więc w tej Afrodycie takie różne myśli krążą i planuję właśnie poważnie porozmawiać z Jamiem na temat tego, że jakby to nie ma sensu na dłuższą metę. Wiecie, nie? Sorry, Jamie. Brzmi to tak przykro, bo ogólnie ja wam powiem, że Jamie to jest jeden z tych simów, których naprawdę bardzo lubię. Rzadko się zdarzy, żebym aż tak lubiła sima, a tutaj Jamie konkret. Okaż szacunek. Oho, i mamy, proszę bardzo, kup ten obiekt. Jamie, chodź. A, bo ja nie wzięłam sobie, ja miałam sobie coś tam wziąć jeszcze na te podróże.
Ooh, Nitva. Nitva, Nitva.
Kup obiekt.
Aim Zappa Navy.
I kup obiekt. Przyda się. A czy będzie jakiś drugi sprzedawca? Poproszę pozostanie przyjaciółmi, miejscowe pozdrowienia. Chodź.
Uh, Conchichi.
Uh-huh.
A, Jezu, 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 ja proszę was bardzo, bo ja chcę maczetę kupić. Zapytaj o nowe towary.
Cloud.
O, jest maczeta.
Basamu!
I jest prysznic.
Mibish, Canify Yabispar,
Benchwe Kabaya?
I jest kolejna maczeta.
Narshkul Smima!
Gibbs.
I jest na nietoperze. I jest w ogóle wszystko. Jezu, alleluja, bierzemy jak leci.
Oh, Miva Save!
Bo skarby chcemy mieć, nie?
Ooh, Nitva, Nitva, Nitva.
A zakupy totalne.
Cloud. Yeah.
Dobra. I chodź tutaj, kup zaopatrzenie i tajemne towary.
Again.
Peppa Moiser.
Antek, cukrowa czaszka? Co jest tajemnym towarem? Jest maczeta. To ja dziękuję, wezmę trzy. Mega chłód, aluminiowa lodówka jest bardzo lekka i łatwa. To aluminiowej lodówki nie chcemy, mamy tutaj namioty. Bez konieczności najświeższych kwiatów, musi ją sobie wyrzeźbić w kamieniu. Mhm. Podstawa pod relikt strażnika. Pradawny kościany pył. Jakieś relikty skamieniałości. O Jezu, no to tak to życie w ogóle teraz wygląda pięknie. Ale bierzemy tak i dzielimy się oczywiście raczej Z tobą Jamie? Nie, myślę, że nie. Nie dzielimy się z Jamie. Jamie i tak będzie sobie tam odkrywał, grzebał, wiecie, archeologia i te sprawy. Lecimy ogarnąć temat na szybko. E, także fajnie, dziękuję, że mi powiedzieliście o tym, że ja mogę sobie później e, spokojnie te towary kupić u e, tych ludzi, że nie muszę się martwić, nie muszę się przejmować tym, co jest wystawione na straganie, także danke. No i słuchajcie, dojście tutaj, kiedy nie nagrywam, <laughs> zajmuje mi naprawdę raptem trzy minuty. Czy ja w tej świątyni nie byłam? Nie no, byłam raczej, wydaje mi się, że byłam. Czy coś potrzebujemy stąd konkretnego? Chyba nie. Ale lecimy z tematem, ty idziesz sobie przekopać, a Dyśka, bo to ty, Dyśka, musisz, idziesz tutaj zbadać te wszystkie dziwne totemy. Nie, no byliśmy, byliśmy w tej świątyni. E, Kojarzę, to nie jest czasem ta świątynia, w której poczęły się ich dzieci? Coś mi się takiego wydaje, że to jest takie śmieszne. Poczęły się. Boże, to gra, nie? Niektóre z obiektów nie prowadzi do rozwiązania. Znaczy ja oczywiście nie pamiętam, które co prowadzi, do czego i wiecie jak to jest, nie? E, tu będziesz kopać, to będziesz badać, to oczywiście Jamie przyjdziesz to przekopać, bo Jamie chodzi tylko i przekopuje te wszystkie kopczyki, bo Dyśka, ty chyba nie potrzebujesz. Pięć omiskańskich skarbów, no nie potrzebujesz, nie. Ty sobie tutaj wszystko tak po kolei odkrywasz. I może to też przekopiemy, bo z tego też jakieś hajsiwo jest. I lecimy, aktywuj. O nie! O nie, o nie, o nie! To ja nie wiem, jak to będzie.
Dai.
Zamówiliście, że Afrodytę bardzo lubią. Bardzo lubią te wszystkie negatywne rzeczy. Więc no cóż.
Wogra. Vim. Clevitate.
Mam nadzieję, że Afrodyta nie umrzesz. O, udało ci się. <laughs> Jak ja to lubię. Jak ja to lubię, jak ona jest taka, wiecie, wymęczona, wymęczona, ale coś tam koniec końców się jej udaje odkryć. Więc chodźcie. Ty zbadasz to, ty zbadasz to. Bo chyba więcej tutaj rzeczy jakichś takich do badania nie mamy. A dobrze, że jest ich dwójka, zawsze to powtarzam, ale naprawdę się cieszę, że jak jest dwójka, bo zdecydowanie szybciej można to wszystko ogarnąć. Ty dostać jakieś błogosławieństwo słońca. Yy... Błogosławieństwo słońca.
Ooh.
Aktywuj.
Polina.
Oho. Co tym razem?
Sycaboost. Oh.
O mały włos unikając katastrofy.
Yimbara.
<laughs> Faktycznie. Ta klątwa, a ten nic. Luzik. Chodź, Jamie, przekopiesz. Przekopiesz, Dyśka, chodź sobie tutaj otworzysz te skrzynie skarbów, bo ty masz otwierać te skrzynie skarbów i idziesz to zbadać i to zbadać. Trochę te towarzystwo, głód jest taki mały, więc wypadałoby jakieś barabara machnąć, chociaż trochę mi się to nie, nie klei z koncepcją związaną z tym, że jak wiecie, Dyśka ma mm, jakby trochę się oddalić. Tak myślę, że to można w ten sposób ująć, także no nie wiem.
Ooh.
Aktywuj.
Megalthera.
Aha. No trochę średnio.
No.
Nawet bardzo średnio. Jezu, jak ja ją wymęczyłam. Ona jest biedna. Sorry, Dyśka, no chciałam na szybko, wiesz, rozumiesz. Powagę sytuacji. Żeby, kurde, tutaj widzów nie zanudzać na tym odcinku, że tylko i wyłącznie ta świątynia i świątynia i co włączacie R W D G to świątynia i świątynia. Powiem wam, że szczerze to nawet mnie już powoli e, zaczęło irytować, że tylko ta świątynia i świątynia co chwilę, także jak coś to rozumiem. A nie wiem, co to było. Aha, że rachunki. Boże, taka muzyka, jakby nie wiem, coś im się stało. A to na szczęście tylko rachunki. Użyj wodospadu w butelce i umieścisz w świecie to. Jamie, jak się czujesz? Dosyć dobrze bym powiedziała. Chodź, tutaj jakiś barabara. No sorry, ale to towarzystwo, no to inaczej tego nie podbije na szybko niż w ten sposób. Eee, weź napój, zjedz coś na szybko, jogurt. Eee, zjedz coś na szybko, jogurt. No gorzej z tymi rzeczami, że oni są... Dysiu, podejdź tu. Że oni się będą musieli zesikać, bo tutaj toalety nie ma, nie? Powinna być jakaś przenośna toaleta. Wszystko jest przenośne, tylko toaleta nie jest przenośna, nie? Eee, zdrzemnij się, schowaj do wyposażenia i schowaj. Nawet prysznic jest przenośny, a toalety żadnej nie ma jakiegoś, nie wiem. Skaranie boskie, patrzcie w jakim stanie wrócili. A purchlaczki co? Jak się macie? Boże, ich jeden dzień tylko nie było. W jeden dzień obskoczyliśmy świątynię kolejną. Boże, no to takie, e, takie architekt, e, architekty, <laughs> Boże, e, takich archeologów to my lubimy. Znaczy, po co ty masz skorzystać? Ty jesteś po prostu brudna. Więc e, chodźcie, barabnijcie. Ja wiem, że to nie jest zgodnie z moją ideą, ale się i umyją, i towarzystwo im skoczy. Wiecie, o co chodzi? A co, nie możecie się barabnąć? Pod prysznicem?
<gasps> O nie! A ja chciałam im towarzystwo zrobić, a tutaj widzę nie, nie, nie ogarną we dwójkę. No nic, no to chodź sama, prysznic. A ty idziesz się wykąpać. Znaczy nie, nie kliknęłam. Boziu, ty idziesz się wykąpać. A dzieci, jak się czujecie? Dzieci, idziecie ty skorzystać z nocnika i ty idziesz skorzystać z nocnika, czyli tak wiecie. Idealnie, żeby nie było, że ktoś jest zaniedbany. Jak zwykle Hermes nas denerwuje. Anat ma wkrótce urodziny i Anubis ma wkrótce urodziny, czyli dzieje się, oj, dzieje się, dzieje się mocno. Bo kochani, tak jak wam powiedziałam, Afrodyta po prostu... Yy, ona chce... O Jezu, ty jesteś zatruta. Nawet nie zauważyłam, że cię zatruło. Uczucie może mieć, ale może się nasilić, nie ma co czekać, bezpiecznie od razu zdobyć antidotum. O nie, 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 nie. A ja wróciłam i nie zauważyłam i zlamiłam, bo zrobiłam na szybko i się nie skupiłam. Nie da się kupić antidotum, nie? Przez telefon. Ah, pokaż rachunki. Suma osiemset sześć. To chodź, to czekaj. Zrobimy to tak, że opłać rachunki. Szkoda, że nie można gdzieś tam do Selvadorady zadzwonić, że Halko, potrzebuję antidotum, czy coś z tych rzeczy. A może nie umrze, może jej to przejdzie po tych ośmiu godzinach, co? Może przetestujemy. Bo ktoś mi mówi, że ona umrze, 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 a ktoś mi inny powiedział, że nie, że wcale nie umrze, że nic się nie stanie. Ja już nie wiem. Ale możemy zawsze przetestować, bo jakby miało się coś stać, to wiecie. Nie pamiętam, to chyba były złe, a to mi się wydaje, że to było dobre. Więc ja ten dobry tutaj bym sobie wrzuciła. Tego aktywować nie możemy. Ale wypadałoby sobie aktywować kolejny relikt. Aha, Afrodyta jest już pod wpływem klątwy. Bądź błogosławieństwa. Mhm. No nic, to, to na razie tutaj damy. I poczekamy. Chodźcie się zdrzemnąć może. Zanim przeprowadzę wam w dzisiejszym odcinku poważne rozmowy na temat waszej przyszłości. Ty z siostrą obejmij czule. A wy się nawet nie czujecie źle, więc to dobrze. To są samowychowywane e, purchlaczki.
Zaraz się wami zajmiemy, tylko wiecie, dajcie trochę rodzicom energii podbudować. No i znowu Hermes, Hermes, daj nam żyć. <laughs> Komputerowe dzieci. Uuu, ty jesteś śpiąca. To możesz iść spać, ja nie mam, nie mam problemu z tym, ty też możesz iść spać. No, także tak jak wam wspomniałam, Dyśka będzie tutaj raczej próbowała rozmawiać z Jamiem, że ona by tak jednak wolała, wiesz, Jamie, własną sypialnię mieć. No. Ale nie, że coś. To chodźcie, musicie odbyć tę poważną rozmowę. Gdzie Dyśka? Chodź, zrób dramat. Legenda o jaguarze i Sfinksie. Możesz opowiedzieć mu legendę o jaguarze i Sfinksie najpierw.
Lovo.
Nie, nie możesz? A chociaż pochwalić wygląd? Dobra, jest.
Wuna Bizella.
Ah, Supta.
No i powiedz mu o swoich obawach, że no jednak ty chciałabyś mieć trochę wolności, także... Eee, sorry Jamie, ale... Możemy sobie żyć, dzieci wychowywać, ale my nie chcemy żadnych stałych związków.
Eh, Narble for boy.
My chcemy wolności, możesz z nami jeździć, podróżować,
Alpha
Rinshoop.
żyć.
So feast.
Quetzal Plus.
Ale to nie ma sensu, Jamie, wiesz.
Ospa.
<laughs> Oh, huh?
Ah.
Mm-hmm.
I Jamie postanawiają zakończyć swój związek przynajmniej na jakiś
Bonsa!
Kelsa LeMay.
czas.
Mwah.
Eee, no Jamie tak trochę nieadekwatnie, bo ty powinieneś być zdenerwowany trochę. Się zastanawiać, to co w takim razie, idź się zdrzemnij. No tak jak Afrodyta mu powiedziała, no niestety wolność, ja potrzebuję wolności, więc jakby, nie wiem, można to nazwać taką separacją związkową. A co z tego wyjdzie dalej, to wam oczywiście nie powiem, bo gdzieżbym miała wam powiedzieć? Mm, Kian słabnie, no trudno. E, czekaj, to sprzątniesz i weźmiesz sobie, zrobisz jakąś kolację normalną, nie wiem, sałatkę ogrodową. Czemu ty nie śpisz, dziecko? Także niestety tak to się mniej więcej wykreowało. I powiem wam, że trochę jest mi smutno.
Ah! Oh, no.
Natomiast no taka jest Dyśka, no trochę taka mm,
Oh.
nieogarnięta w tym temacie.
I to, moi drodzy, byłoby chyba wszystko, jeżeli chodzi o dzisiejszy R W D G. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Dajcie znać oczywiście, co myślicie o decyzji Dyśki, czy to w ogóle w jakikolwiek sposób logiczny da się wytłumaczyć, czy też nie, czy rozumiecie, czy uważacie, że to totalna głupota z jej strony, że takiego fajnego faceta stwierdza, że no, możemy się przyjaźnić, ale wiesz, nie, żadne związki, bo ja chcę być wolna. Jak myślicie, co zrobi Jamie w tym wypadku? Czy yy, będzie dalej tutaj trwał u boku Afrodyty, która jest dla niego bardzo ważna, no z którą ma też dzieci, yy, czy jednak, nie wiem, yy, może będzie starał się jakoś uciec od tego wszystkiego. Yy, także jestem ciekawa, co o tym sądzicie. Facebook, Instagram jak zawsze dla Was w opisie. Dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie yy, i życzę Wam wszystkiego dobrego. Trzymajcie się, kochani, cieplutko. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć!